Rosjan jest tu mało, podobnie jak w Czeczenii czy Republikach Środkowoazjatyckich. Wyjechali stąd po upadku komunizmu, a teraz boją się tu nawet przyjeżdżać. Jeśli już spotkacie Ruskich, to tylko w Kyzylu, stolicy, stolicy Republiki Tuwy.
Tuwa jest jedną z najciekawszych republik Federacji Rosyjskiej. Dlaczego? Aż siedemdziesiąt siedem procent jej mieszkańców stanowi ludność rdzenna, natomiast wyłącznie dwadzieścia procent Rosjanie. Jeśli brać pod uwagę różnicę w procentowym składzie pomiędzy ludnością rdzenną i Rosjanami, to większa niż w Tuwie jest ona tylko w niestabilnych republikach kaukaskich, takich jak Czeczenia, Dagestan i Inguszetia, z których Rosjanie uciekli wraz z rozpoczęciem wojen czeczeńskich. Oznacza to, że w azjatyckiej części Rosji to właśnie w Tuwie jest największa liczebna przewaga ludności rdzennej nad rosyjską. Co więcej, język tuwiński jest tutaj w powszechnym użyciu. Stał się on językiem środków masowego przekazu, nauczania w szkołach, a nawet językiem elit politycznych. Tuwa jest również ostatnim krajem, który został wcielony do Z S R R po ponad dwudziestu latach względnej niepodległości. Wszystko to wpłynęło na to, że wybraliśmy właśnie Tuwę spośród pozostałych republik południowo-syberyjskich, aby opowiedzieć Wam jej barwną historię. Zapraszamy! Wskutek przemian, jakie nastąpiły w Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, znacząco zmienił się status Tuwy. W dwudziestym pierwszym roku Tuwińskie Zgromadzenie, w którego skład weszli zarówno tuwińscy przedstawiciele, jak i radzieccy i mongolscy delegaci, przyjęło rezolucję o utworzeniu niepodległego państwa, Ludowej Republiki Tannu Tuwa. Zgodnie z tuwińską konstytucją utrzymano trójpodział władzy, a także zachowano stare nazwy, urzędy oraz symbole. O niepodległości miała również świadczyć obecność niezależnych organów władzy, wolność wyznania oraz symbole narodowe. Jednym z takich atrybutów niepodległości były cenione przez filatelistów tuwińskie znaczki o charakterystycznych trójkątnych kształtach. Oczywiście autonomia, jaką posiadała Tuwa, dotyczyła wyłącznie spraw wewnętrznych. Natomiast zewnętrzna polityka Tuwy była w pełni podporządkowana komunistycznej Rosji. Bardzo ważnym elementem podtrzymania życia kulturalnego był lamaizm, czyli buddyzm tybetański, dzięki któremu ludność Tuwy nie uległa masowej sowieckiej ateizacji. Właśnie w klasztorach nauczano między innymi języka mongolskiego i tybetańskiego.
Z końcem lat trzydziestych wszechobecne stalinowskie represje dosięgły również Tuwińską Republikę Ludową. Premier Donduk Kuular, który próbował uchronić Tuwę przed sowiecką propagandą i uznał lamaizm za religię państwową, został aresztowany. Stalin szybko uznał go za separatystę sprzeniewierzającego się komunistycznym ideom internacjonalizmu i ateizmu, wskutek czego został on stracony.
Następnie politykę Stalina kontynuował nadzwyczajny komisarz Sołczak Toka. Jako generalny sekretarz miejscowej partii sprawował on władzę w Tuwie przez kolejne czterdzieści lat i w tym czasie zdążył zniszczyć tradycje miejscowych ludów, które prowadziły koczowniczy tryb życia i wyznawały szamanizm lub lamaizm. Obecnie jego popiersie znajduje się na jednej z głównych ulic Kyzyłu i do niedawna było chronione drewnianą klatką, aby ochronić się przed kolejnymi aktami dewastacji. Obecnie trwa tu remont. Największymi ciosami dla Tuwińców była kolektywizacja i tak już ubogiego rolnictwa i niszczenie lamajskich klasztorów oraz mordowanie mnichów, na których po pokazowych procesach wykonywano egzekucje. Statystyki są druzgocące. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Tuwie było dwadzieścia pięć klasztorów, w których służyło około pięć tysięcy mnichów. Tak dwa lata później jeden klasztor i zaledwie kilkudziesięciu lamów.
Dążono również do tego, aby usunąć z życia codziennego Tuwińców wszelkie kulty związane z szamanizmem. Walka władzy sowieckiej z religią motywowana była wykorzenieniem przejawów ciemnoty i zacofania. Dlatego też mnichom i szamanom, którym darowano życie, odbierano prawa wyborcze. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Tuwińska Republika Ludowa utraciła swoją niepodległość i weszła w skład Z S R R na prawach obwodu autonomicznego. Na podstawie przytoczonych przez nas informacji można śmiało twierdzić, że niepodległość Tuwy, która trwała dwadzieścia trzy lata, przez zdecydowaną większość tego czasu była czysto iluzoryczna. Nie zmienia to jednak faktu, że dla większości dzisiejszych Tuwińców okres ten jest symbolem zmagań z obcym systemem w imię utrzymania wartości kulturowych. Czy im się to udało? Sprawdzimy w kolejnym odcinku.